Czy zastanawiałeś się kiedyś, co się dzieje po zakończeniu życia? Czy ci, którzy odeszli, są nadal w jakiś sposób świadomi, czy też wszystko po prostu przestaje istnieć? To pytania, z którymi prędzej czy później musi zmierzyć się każdy z nas. Odpowiedź nie musi jednak pozostać tajemnicą. Pisma Święte, objawienie Boże, jasno objaśniają stan tych, którzy odeszli, i ostateczne przeznaczenie, jakie czeka każdego człowieka. Dzisiaj zagłębimy się w te prawdy, począwszy od opowieści ze Starego Testamentu, aż po nauki Chrystusa w Nowym Testamencie, a także przyjrzymy się starożytnym pismom, takim jak Księga Henocha. Zrozumienie tego, co dzieje się z duszą po śmierci, nie jest jedynie kwestią ciekawości, ale niezbędnym przygotowaniem do celowego istnienia, skupionego na wieczności. Bądźcie czujni, bo to objawienie zmieni wasze życie. Biblia nie pozostawia wątpliwości, śmierć nie jest punktem końcowym, ale raczej przejściem. Aby zrozumieć, co się dzieje, musimy spojrzeć na Pismo Święte w zrównoważony sposób. Na przykład w Księdze Koheleta 9:5 znajdujemy stwierdzenie, że umarli niczego nie wiedzą. Wiele osób interpretuje ten fragment jako dowód na to, że świadomość zanika po śmierci. Ale czy to naprawdę jest przesłanie tekstu? Kontekst Księgi Koheleta jest kluczowy dla właściwej interpretacji. Salomon pisze o rzeczywistości życia na ziemi z ludzkiej perspektywy, podkreślając, że ci, którzy odeszli, nie uczestniczą już w życiu tego materialnego świata. Nie pracują, nie uczą się, nie podejmują decyzji. Nie oznacza to jednak, że duch, nieśmiertelna część istoty ludzkiej, przestaje istnieć. Jezus rozszerza to rozumienie w Nowym Testamencie. W Ewangelii Łukasza 16:19-31 opowiedziano historię bogacza i Łazarza. Po śmierci bogacz budzi się w cierpieniu w Hadesie, natomiast Łazarz zostaje zabrany do miejsca pocieszenia, zwanego łonem Abrahama. Oboje pozostają świadomi, zdolni do odczuwania, zapamiętywania i refleksji nad swoimi poprzednimi wcieleniami. Co więcej, w Ewangelii Mateusza 25:46 Chrystus oświadcza, że wieczne przeznaczenie każdej osoby jest ustalone i pójdą ci na kaźń wieczną, sprawiedliwi zaś do życia wiecznego.
Z tego jasno wynika, że istnienie trwa nadal po śmierci i że każdy człowiek zmierza ku nieodwracalnemu przeznaczeniu, czy to w niebie, czy w oddzieleniu od Boga. Pisma Święte nauczają również, że człowiek składa się z ciała, duszy i ducha. W jednym liście do Tesaloniczan godzina 5:23 apostoł Paweł pisze: a Bóg pokoju niech was całkowicie uświęci, a cały wasz duch i dusza, i ciało niech będą zachowane bez nagany aż do przyjścia naszego Pana Jezusa Chrystusa. Oznacza to, że nawet gdy fizyczne ciało umiera, dusza i duch kontynuują swoją podróż. Teksty biblijne ujawniają, że ci, którzy już umarli, czekają na sąd ostateczny, ale oczekiwanie to przebiega inaczej w przypadku sprawiedliwych i niegodziwych. Pierwsi pozostają w stanie spokoju i pocieszenia, podczas gdy drudzy doświadczają rozłąki i cierpienia. Dla sprawiedliwych śmierć nie oznacza końca, lecz początek wieczności pełnej radości w obecności Boga. W liście do Filipian godzina 1:23 Paweł wyraża pragnienie, by odejść i być z Chrystusem, pokazując, że wierni po swojej śmierci są natychmiast przyjmowani przez Boga. Jezus potwierdza tę rzeczywistość w przypowieści o bogaczu i Łazarzu, w której Łazarz zostaje zabrany do miejsca odpoczynku. Prawda ta jest potwierdzona w objawieniu godzina 14:13, błogosławieni umarli, którzy odtąd umierają w Panu. Tak, mówi Duch, aby odpoczęli od swoich trudów, bo ich uczynki idą za nimi. Sprawiedliwi oczekują zmartwychwstania, kiedy otrzymają uwielbione ciała i zamieszkają w nowym niebie i nowej ziemi, jak opisano w objawieniu 21, 1-4. I otrze Bóg wszelką łzę z ich oczu, i śmierci już nie będzie, ani smutku, ani krzyku, ani bólu. Z drugiej strony tych, którzy odrzucają Boga, spotka straszny los. W Ewangelii Łukasza godzina 16:23 bogacz po śmierci budzi się w mękach. Jest świadomy, pamięta swoje życie na ziemi, lecz nie jest w stanie zmienić swojej przyszłości. To cierpienie jest tylko preludium do sądu ostatecznego. W objawieniu 20, 11-15 czytamy, że ci, których imion nie ma w Księdze Życia, zostaną wrzuceni do jeziora ognistego. Miejsce to, zwane drugą śmiercią, symbolizuje wieczne oddzielenie od Boga i niekończące się cierpienie.
Co decyduje o tym, gdzie trafi daną osoba po śmierci? Biblia odpowiada jasno: relacja z Jezusem Chrystusem. W Ewangelii Jana godzina 3:16 czytamy: albowiem tak Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Wiara w Chrystusa i posłuszeństwo Jego naukom są podstawą. Należy jednak pamiętać, że Bóg jest sprawiedliwy i że nasze czyny odzwierciedlają autentyczność naszej wiary. Jak powiedziano w liście Jakuba godzina 2:17, wiara bez uczynków jest martwa. O wiecznym przeznaczeniu decydujemy nie po śmierci, ale przez całe życie, poprzez codzienne wybory. Oprócz ksiąg biblijnych, Księga Henocha zawiera interesujące rozważania na temat życia po śmierci. Mimo że w większości tradycji chrześcijańskich pismo to nie jest zaliczane do kanonu sakralnego, było ono powszechnie czytane przez starożytne społeczności żydowskie i chrześcijańskie. Opisuje głębokie objawienia otrzymane przez Henocha, postać, która według Księgi Rodzaju 5 została zabrana przez Boga, nie doświadczając śmierci. Inak mówi o różnych sferach duchowych, w których sprawiedliwi odpoczywają w pokoju, oczekując zmartwychwstania. Jedno z takich miejsc opisane jest jako kraina światła i pocieszenia, gdzie obecność Boga objawia się w sposób chwalebny. W przeciwieństwie do tego autor opisuje mroczny los niegodziwych, którzy zostają wrzuceni w krainy wiecznych mąk. Opisy zawarte w Księdze Henocha przypominają fragmenty biblijne, na przykład Ewangelię według święta Mateusza 25:46, gdzie Jezus mówi o wiecznej karze przeznaczonej dla tych, którzy odrzucają Boga. Ostatecznie zarówno Biblia, jak i teksty apokryficzne podkreślają tę samą zasadniczą prawdę: decyzje podejmowane w trakcie życia na ziemi mają wieczne konsekwencje. Los każdego człowieka jest bezpośrednio związany z jego relacją z Bogiem. Kulminacyjnym momentem historii ludzkości będzie zmartwychwstanie umarłych i sąd ostateczny. W jednym liście do Koryntian godzina 15:52 Paweł opisuje to wydarzenie jako moment przemiany, w którym umarli zostaną wskrzeszeni jako niezniszczalni. Zmartwychwstanie będzie ostatecznym rozdzieleniem tych, którzy odziedziczą życie wieczne, od tych, którzy zostaną potępieni. Objawienie 20, 11-15 przedstawia potężną wizję tego sądu, na którym każdy człowiek będzie sądzony według swoich uczynków i swojej odpowiedzi na łaskę Bożą.
Ci, którzy odrzucą zbawienie, zostaną posłani na potępienie, natomiast ci, którzy zaufają Chrystusowi, będą cieszyć się życiem wiecznym. Po sądzie ostatecznym Biblia prezentuje nam nowy początek. W Objawieniu 21, 1-4 Bóg stwarza nowe niebo i nową ziemię, gdzie nie będzie już cierpienia. Takie będzie przeznaczenie tych, którzy zdecydują się pójść za Chrystusem, wieczne życie w pokoju, w obecności Stwórcy. W obliczu tych prawd pozostaje tylko jedno pytanie, jak będziemy żyć dzisiaj, wiedząc, że nasze wybory będą odbijać się echem w wieczności. Mroczne przypomnienie ceny błędu, którego nie znają już ci, którzy zostali uratowani. Stwórca będzie obecny pośród tych, którzy do Niego należą, a oni na zawsze będą cieszyć się Jego towarzystwem, zanurzeni w stanie szczęścia, harmonii i doskonałej jedności. Oto ostateczne przeznaczenie sprawiedliwych, wieczność z Bogiem, gdzie wszystko zostanie odnowione. Trudności i cierpienia naszego obecnego życia ustąpią miejsca wiecznej radości, prawdziwej czci i doskonałemu współistnieniu z wiernymi. Z drugiej strony, sąd nad tymi, którzy odrzucają Boga, nie jest tymczasowy, lecz wieczny. Ogniste jezioro, o którym mowa w objawieniu godzina 20:15, symbolizuje nieunikniony los tych, którzy zapierając się Chrystusa, pozostali w przestępstwie. Miejsce to nie jest tylko miejscem cierpienia fizycznego, ale nieodwracalnego oddzielenia od Stwórcy, źródła bytu, spokoju i zadowolenia. W Ewangelii Mateusza 25, 41 Jezus wspomina o karze przygotowanej dla szatana i jego zwolenników. Kara ta dotyczy również wszystkich, którzy zdecydują się podążać ścieżką buntu przeciwko Bogu. Wieczne potępienie jest bezpośrednią konsekwencją świadomej decyzji życia z dala od obecności Boga. Sąd ostateczny stanowi kulminację ziemskiej drogi ludzkości. Śmierć nie oznacza zamknięcia, ale raczej przejście do wieczności, gdzie przeznaczenie każdego człowieka zostanie na zawsze przypieczętowane. Księga Życia, o której mowa w Apokalipsie, jest kluczem do wiecznego istnienia z Bogiem. Tylko ci, którzy pokładają wiarę w Jezusie Chrystusie jako Odkupicielu, będą mieli swoje imiona zarejestrowane u Niego. Wybór ten definiuje przyszłość pełną pokoju, radości i nierozerwalnej komunii ze Stwórcą. Natomiast odmowa przyjęcia Chrystusa i wybór drogi nieposłuszeństwa skutkuje najsurowszą możliwą karą, wiecznym oddzieleniem od Boga. To zrozumienie prowadzi nas do życia z myślą o wieczności. Wyrok jest pewny, a jego ostateczny charakter wymaga, aby decyzja o Chrystusie została podjęta poważnie i szczerze.
Musimy postępować zgodnie z prawdą Ewangelii, ponieważ nasze wieczne przeznaczenie zależy od odpowiedzi, jaką damy na Boże powołanie. Rozmyślając nad sytuacją tych, którzy już odeszli, powinniśmy zwrócić się do Pisma Świętego, które oferuje jasny obraz obecnego stanu zarówno tych, którzy zostali odkupieni, jak i tych, którzy nadal trwają w buncie. Biblia naucza, że chociaż fizyczny kres oznacza koniec ziemskiej podróży, dusza istnieje nadal. Ci, którzy odeszli, żyją w stanie pocieszenia i oczekiwania, oczekując dnia zmartwychwstania i sądu ostatecznego. Obecny stan tych, którzy już odeszli, odzwierciedla wybory, jakie podjęli w życiu, czy były to wybory wiary i posłuszeństwa Bogu, czy też odrzucenia Jego słowa. Dla tych, którzy żyli w wierności Stwórcy, śmierć fizyczna nie jest tragicznym końcem, ale wejściem w stan odpoczynku i pocieszenia. Pismo Święte objawia, że sprawiedliwi są mile widziani przez Boga i cieszą się Jego obecnością, oczekując ostatecznego zmartwychwstania. W Ewangelii Łukasza godzina 16:22 opowieść o Łazarzu i bogaczu opisuje, jak biedny Łazarz po śmierci został zaniesiony przez aniołów na łono Abrahama, do miejsca odpoczynku i bezpieczeństwa, podczas gdy bogacz znalazł się w miejscu cierpienia. To łono Abrahama, zwane też rajem, jest celem dusz sprawiedliwych aż do chwalebnego powrotu Chrystusa. Ten stan odpoczynku nie oznacza bezczynności, lecz raczej schronienie, w którym jesteśmy wolni od przeciwności i niepokojów tego świata. W objawieniu godzina 14:13 czytamy: Błogosławieni umarli, którzy odtąd umierają w Panu, bo oni odpoczną od trudów swoich, a uczynki ich pójdą za nimi. Oznacza to, że w oczekiwaniu na zmartwychwstanie sprawiedliwi zaznają pokoju, są chronieni przed wszelkim złem i żyją w doskonałej komunii z Bogiem. Nie ma już cierpienia, bólu i niepewności. Bezpiecznie oczekują chwalebnego dnia ostatecznej odnowy. Dla tych, którzy odrzucili Stwórcę, rzeczywistość jest zupełnie odwrotna. Biblia naucza, że po śmierci niegodziwi ludzie zostają pozbawieni obecności Boga i popadają w stan męki i cierpienia. Przypowieść o Łazarzu i bogaczu z Ewangelii Łukasza 16, 23-24 obrazowo to ilustruje. Bogacz, umierając, czuł się w męczarniach, a gdy podniósł wzrok, zobaczył Łazarza bezpiecznego, pragnącego ulgi w cierpieniu, lecz nie mogącego jej otrzymać. Jednakże to początkowe cierpienie nie jest ostateczną karą, lecz raczej zapowiedzią ostatecznego potępienia. W Ewangelii Mateusza 25, 46 czytamy: I pójdą ci na mękę wieczną, sprawiedliwi zaś do życia wiecznego.
Męka zaczyna się natychmiast po śmierci i trwa dłużej niż do sądu ostatecznego. Stan ten nie ma na celu oczyszczenia ani zaoferowania nowej szansy na pokutę, ale jest bezpośrednią konsekwencją świadomego wyboru życia z dala od Boga. W przeciwieństwie do sprawiedliwych, którzy czekają w pokoju na zmartwychwstanie, niegodziwi oczekują ostatecznego sądu z udręką i rozpaczą, wiedząc, że ich potępienie będzie nieodwołalne. Obie grupy, odkupieni i potępieni, znajdują się w tymczasowych warunkach, oczekując zmartwychwstania i ostatecznego werdyktu. Dla sprawiedliwych oczekiwanie to jest pełne nadziei i radości, gdyż wiedzą, że zostaną nagrodzeni życiem wiecznym w obecności Boga. Dla niegodziwych jest to czas strachu i cierpienia, gdyż czeka ich ostateczny i nieodwołalny sąd. Objawienie 20, 11-15 opisuje ten moment jako chwilę, w której wszyscy ludzie zostaną osądzeni i ustalone zostanie ich wieczne przeznaczenie. Ci, których imion nie ma w Księdze Życia, zostaną wrzuceni do jeziora ognistego, podczas gdy sprawiedliwi odziedziczą Nowe Jeruzalem, gdzie będą żyć w wiecznej komunii z Bogiem. Dla tych, którzy pozostali wierni, sąd ostateczny oznacza początek chwalebnej i niekończącej się egzystencji. Objawienie 21, 1-4 opisuje Nową Jerozolimę, niebiańskie miasto przygotowane dla zbawionych. I widziałem nowe niebo i nową ziemię, bo pierwsze niebo i pierwsza ziemia przeminęły. I widziałem święte miasto, Nową Jerozolimę, zstępującą z nieba, przygotowaną jak oblubienica przygotowana dla swego męża. I otrze Bóg wszelką łzę z ich oczu, i nie będzie już śmierci ani żałoby, ani bólu, bo stare rzeczy przeminęły. Wizja ta ukazuje wspaniałą przyszłość tych, którzy należą do Chrystusa. Miejsce, w którym nie ma już cierpienia, gdzie komunia z Bogiem będzie doskonała i wieczna. Obecny stan zmarłych przypomina nam o naszej własnej śmiertelności i potrzebie życia z oczami utkwionymi w wieczność. Sprawiedliwi zaznają już spokoju i oczekują spełnienia się swojej nadziei, natomiast niegodziwi oczekują ostatecznego potępienia. To zrozumienie skłania nas do refleksji nad życiem, jakie prowadzimy i wyborami, które podejmujemy każdego dnia. To, co dzieje się po śmierci, nie jest odległą tajemnicą, ale pewną rzeczywistością. A nasza odpowiedź na wezwanie Chrystusa zadecyduje o naszym wiecznym losie. Obyśmy żyli, pamiętając o tej prawdzie, z nadzieją oczekując dnia, w którym zostaniemy przemienieni i na zawsze przyjęci do obecności Boga.
Z tymi, którzy do Niego należą, Bóg będzie całkowicie i wiecznie. Nie będzie już bólu, wykroczeń ani końca istnienia. Ci, których uważa się za sprawiedliwych, doświadczą bezpośredniej relacji ze Stwórcą, będą żyć w harmonii i nieograniczonym szczęściu, całkowicie wolni od jakiejkolwiek formy zła. Nieskończoną nagrodą jest pełne cieszenie się życiem, które oferuje Chrystus. Ja przyszedłem po to, aby owce miały życie i miały je w obfitości. J 10:10. Sąd ostateczny stanowi absolutny przejaw boskiej sprawiedliwości, gdy każdy człowiek otrzyma to, co mu się należy zgodnie ze swoimi uczynkami. Ci, którzy idą za Chrystusem, nie powinni czuć lęku przed tym momentem, lecz ufność, że dzięki wierze ich imiona zostaną zapisane w Księdze Życia. Dla tych, którzy wciąż są daleko od Boga, wydarzenie to stanowi pilne wezwanie do pokuty, gdyż ich decyzja będzie trwała i nieodwracalna. Niech ta rzeczywistość uświadomi nam wagę naszych wyborów i zachęci nas do życia ze wzrokiem skierowanym na wieczność. Nasza wieczna przyszłość zależy od naszej odpowiedzi na łaskę Bożą. Dlatego też podążajmy tą drogą z niezachwianą wiarą, szczerą nadzieją i życiem posłusznym Chrystusowi, z utęsknieniem oczekując chwalebnego dnia, kiedy powróci i obdarzy darem życia wiecznego tych, którzy do Niego należą.